Wybory samorządowe tuż, tuż, a wybierać będziemy tych, którzy chcą reprezentować nasze interesy, interesy społeczeństwa i czuć się odpowiedzialni również za nas i za nasze problemy. W dzisiejszym programie mam zaszczyt porozmawiać z kandydatem do Rady Powiatu, panem Markiem Kociubińskim. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Sprawy społeczne są panu e, bardzo bliskie, bo zawodowo się pan nimi zajmuje, jak również jako społecznik. Myślę, że widzowie zapamiętali pana, bo był pan gościem naszego programu, od tej strony i działalności oświatowej, bo jest pan przecież prezesem Katolickiego Stowarzyszenia Oświatowego. Czy jest to znacząca, znaczące miejsce w pana działalności?
Jest to znaczące ym, działanie w mojej ym, tutaj działalności społecznej. Natomiast z zawodu jestem inżynierem geodetą y, i prowadzę firmę geodezyjno-kartograficzną, y, świadcząc usługi dla y, ludności. Wracając tutaj do mojej działalności społecznej jako członek i prezes Katolickiego Stowarzyszenia Oświatowego imieniem Świętego Ojca Pio, to chcę powiedzieć, że prowadzimy szkoły, w tym na przykład liceum. Jest to szkoła ponadgimnazjalna i startując, chcąc być wybranym na, do Rady Powiatu, w tej Radzie, jeżeli się dostanę, będę zwracał szczególną uwagę na szkolnictwo ponadgimnazjalne musi być dostosowane tak, aby absolwenci, aby nasze wnuki, nasze dzieci po skończeniu tej, tych szkół miały możliwość wyboru bądź studiów, bądź podjęcia pracy, w tym od razu pracy zawodowej. Teraz nie ma takiej możliwości, żeby y, można było na przykład po szkole ponadgimnazjalnej być murarzem, y, cieślą czy ślusarzem.
Jak długo zajmuje się pan działalnością oświatową?
Społeczną działalnością oświatową zajmuję się od pięciu lat, czyli od tego czasu, kiedy istnieje nasze stowarzyszenie, kiedy istnieją nasze szkoły.
Dosyć dokładnie i dogłębnie poznał zatem pan problemy na tle Tomaszowa, na tle powiatu, z którymi należałoby się zmierzyć, rozumiem.
Oczywiście, z tym, że największy ogląd tych problemów mam w mojej perspektywie pracy zawodowej, to znaczy w dziedzinie geodezji, kartografii, w dziedzinie ewidencji gruntów. To jest pole, to jest ta dziedzina, którą, którą znam najlepiej.
Czy nie należałoby uczynić urzędu administracji przyjaznego dla petenta, dla klienta, który w progi urzędu zawita, bo potrzeba mu załatwić jakąś sprawę? Szczególnie zadaję to pytanie dlatego, bo zainteresowała mnie pewna historia, której się przysłuchiwałam jeszcze przed programem.
Tak, ja opowiedziałem taką historyjkę, którą zobaczyłem w internecie. Przytoczę ją tutaj dla pewnego zrozumienia problemu. Mianowicie historyjka opowiadała o takim banalnym zdarzeniu. Jedzie radiowóz policyjny którąś z naszych dróg szybkiego ruchu i na poboczu stoi prawdopodobnie zepsuty samochód. Policjanci zatrzymują się i wymierzają kierowcy tego samochodu mandat, po czym odjeżdżają, pouczając go, że tak nie wolno robić. Kiedy zamieszczono tą historyjkę w internecie, pojawiły się od razu komentarze internautów o tym, jak na przykład ktoś był w Niemczech i miał podobną sytuację. To tam policjanci najpierw zabezpieczyli ten samochód, czyli stanęli tak, żeby go ochronić przed, przed ruchem, a następnie zapytali, czy możemy w czymś pomóc. I to jest właśnie ta rzecz, której u nas brakuje. Nie można petenta, który przychodzi do starostwa powiatowego, traktować od razu z góry, od razu jako intruza. Należy zapytać, w czym możemy pomóc. To jest pierwsze pytanie, które należy zadać.
A jak można to zmienić?
Należy wybrać taką radę, która będzie po pierwsze wybierała takiego starostę, który o tym będzie wiedział i będzie o to dbał. Następnie będzie uchwalała takie prawo, które będzie temu sprzyjało.
Pan jako specjalista geodeta przypatruje się różnym niuansom i problemom z administracją i geodezją związanymi. Gdzie tkwi źródło tych problemów i jakie to problemy?
W geodezji, w ewidencji gruntów źródłem tych problemów jest pewna, pewnego rodzaju historia. To znaczy, kilkadziesiąt lat temu przeprowadzono pomiary geodezyjne w celu ułożenia ewidencji gruntów, ponieważ w zasadzie wtedy były takie czasy, że granic miało nie być, ale należało ściągać podatki, więc dosyć niedokładnie pomierzono te granice. Teraz, kiedy własność prywatna jest chroniona, te granice pomierzono, pomierzone wówczas są problemem, ponieważ niedokładnie ustalone kilkadziesiąt lat temu rzutują na dzisiejsze stosunki własnościowe. Często są o to spory i administracja powiatowa ma tutaj wiele do powiedzenia. Można łagodzić te spory, można wychodzić naprzeciw, można modernizować ewidencję gruntów tak, żeby y, tych sporów nie było, bądź żeby było jak najmniej.
Jakimi metodami można to osiągnąć? Jak łagodzić spór, bo to jest dosyć taki ważny temat.
Tak jak powiedziałem, trzeba wychodzić naprzeciw. To znaczy, jest takie pojęcie jak to, co powiedziałem, że kilkadziesiąt lat temu odbyły się pewne pomiary, żeby teraz je modernizować.
Czy należy dotrzeć w związku z tym do prywatnych właścicieli, zapytać o zgodę i dokonać jeszcze raz pomiarów?
Tak.
Na koszt?
To znaczy, tutaj jest kwestią właśnie, to są, to jest ym, sprawy finansowe. Z tym, że w ostatnich latach wiadomo, że jeżeli coś wymaga wielkich nakładów, to należy zwrócić się o dotacje z Unii Europejskiej. I tutaj jest pole do popisu, ponieważ są duże środki, po które można sięgnąć. Trzeba się postarać, trzeba wiedzieć, jak to zrobić i modernizować.
Rozumiem, że chciałby się pan czuć personalnie odpowiedzialny jako fachowiec za tę właśnie konkretną dziedzinę.
Starosta jest taką osobą, która łączy w sobie dwie funkcje. Jedną funkcją to jest taki, jest reprezentantem rządu Jest to najniższego szczebla reprezentant rządu. I tutaj jest zadanie starosty w kwestii geodezji. Drugą funkcją starosty jest przewodniczenie zarządowi powiatu, który to zarząd zajmuje się mieniem powiatu i sprawami ściśle powiatowymi. I tutaj wracam do tej funkcji reprezentanta rządu. Pieniądze są, można powiedzieć, u góry, trzeba po nie sięgać i trzeba starań o to, żeby po nie sięgnąć.
Jak wygląda i wypada taka diagnoza, porównując starania powiatu tomaszowskiego z innymi powiatami? Czy przypatrywał się pan takie, takiemu porównaniu?
Oczywiście, że się przypatrywałem, ponieważ sam będąc kiedyś geodetą powiatowym, zawodowo się przypatrywałem te, temu. Potem, czyli teraz, kiedy prowadzę działalność gospodarczą, przypatruję się temu z natury rzeczy, ponieważ skontaktując się z geodetami z innych powiatów, z innych województw, wiem, jak jest gdzie indziej. Mogę powiedzieć jedno, nie jesteśmy na końcu, jeżeli by taki ranking tworzyć, natomiast też nie jesteśmy u szczytu tej, tej listy. Jedno jest niepokojące. Powiat tomaszowski na tej liście spada, to znaczy jest coraz gorzej.
To znaczy, że ten problem administracyjny do tej pory jakoś nie był chyba priorytetem.
Na pewno nie był priorytetem. Tutaj niejako na usprawiedliwienie można powiedzieć jeszcze to, że władze centralne, w tym Sejm, nie wychodzą naprzeciw temu, tym problemom. dwunastego lipca tego roku weszła nowelizacja prawa geodezyjnego i kartograficznego, która bardzo skomplikowała sprawę w tym temacie. Od tego czasu petent, który ma załatwić drobną sprawę, wcześniej tą drobną sprawę załatwiał przy pomocy takiej karteczki połowę A cztery. Tam napisał swoje imię i nazwisko, pytanie, o co chodzi, i sprawa była załatwiana. Teraz ten petent ma do wypełnienia częstokroć formularz o czterech kartkach A cztery. Jest tam tyle informacji, że ludzie się gubią w tym. Urzędnicy mają dużo więcej pracy i nie mogą się w tym wszystkim wyrobić.
Być dla ludzi, czy tak można podsumować jakby hasło, może, może zdanie, które towarzyszy Pana działalności tej i zawodowej, trochę społecznikowskiej, bo wiele mówi Pan o problemach, z którymi, którym się Pan przypatruje na co dzień zawodowo. Tych, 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 włas-, tych, to są problemy własnościowe, jeśli chodzi o, o, o ziemię, o zabezpieczenie granic.
Tak, oczywiście. Ja oprócz tego, że jestem geodetą, oprócz tego, że jestem społecznikiem, jestem też rzeczoznawcą majątkowym. Rzeczoznawca majątkowy ma to do siebie, że zna, można powiedzieć tak, wartość wszystkich rzeczy. I tutaj, kiedy połączy się działalność społeczną z działalnością zawodową na takiej niwie, jak działam ja, to no, należy właśnie wycenić, wyszacować, gdzie leży interes ludzki, a gdzie leży interes mierzony w złotówkach.
Interes ludzki przede wszystkim, bardzo ładnie Pan powiedział, że e, próbuję oszacować wartość rzeczy, znam się na wartości rzeczy. Myślę, że wartość człowieka również wpisana jest w to, co Pan, wartość człowieka, w cudzysłowie oczywiście, w to, co Pan szacuje i czemu się Pan przygląda, i sprawy młodych i dojrzałych ludzi nie są Panu obce, bo mówi Pan i o świecie, a to jest jakby punkt ciężkości jest położony na młodego człowieka, na przygotowanie do, go do zawodu i o tych osobach, które już wkroczyły w dorosłe życie.
Naturalnie jestem ojcem dwóch, dwójki dorosłych dzieci, jestem dziadkiem trójki wnuków i bardzo bym chciał, żeby wnuki moje zostały w Tomaszowie, żeby nie musiały nigdzie emigrować, nie musiały nigdzie wyjeżdżać, żeby w Tomaszowie bądź w powiecie tomaszowskim znalazły swoje miejsce, znalazły pracę i żeby tu się wykształciły. To wszystko jest moim, moją troską.
Jest Pan reprezentantem PiSu i społecznie wiem, że jest Pan odbierany jako osoba z mocnym kręgosłupem, z wartościami, przed którymi, których zawsze obroni.
Tak, z tym, że ta, to trwanie przy swoim ma czasem swoją cenę, ponieważ jeżeli występuje taka sytuacja, że czuję, że na przykład mógłbym się sprzeniewierzyć jakimś wartościom trwając, to na przykład jestem zdolny do tego, żeby porzucić pracę, w której taką rzecz spotykam.
Czasem trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny politycznej odejść, by później móc na nią wrócić o wiele mocniejszym, o wiele pewniejszym.
Jeżeli chodzi o scenę polityczną, to na niej nigdy nie zaistniałem. Wprawdzie
Działalność społeczną?
działalność społeczna to jest coś, co istnieje oprócz czy mimo działalności politycznej. No to jest, to wynika z potrzeby serca i z potrzeby takiego, takiego poprowadzenia spraw, żeby właśnie te rzeczone przed chwilą dzieci czy wnuki mogły to odczuć.
Ale jest pan kandydatem, co wyborcom należy zaakcentować, Prawa i Sprawiedliwości. Z tej listy będą mogli wybrać pana jako kandydata obecnie do Rady Powiatu.
Tak, z wielką przyjemnością kandyduję w wyborach do Rady Powiatu.
Wyborcy szukają pana na liście Prawa i Sprawiedliwości, a o szczegóły poproszę pana już.
Jest to lista numer trzy Prawa i Sprawiedliwości. W okręgu numer cztery w mieście Tomaszowie, jest to miejsce, gdzie przed laty mieszkałem, na pozycji numer sześć. Jest to pozycja ostatnia, ale mam nadzieję, że szczęśliwa i dlatego polecam się Państwa pamięci. Zapraszam do wzięcia udziału w wyborach.
Szczęśliwa na pewno, bo szóstki w szkole to przecież najlepsze oceny. Pamiętajmy o tym kandydacie.
Dziękuję bardzo.